Droga duszo, często emocjonalna niedojrzałość działa jak gęsta mgła, która oślepia oczy serca, sprawiając, że szukamy ucieczki, gdy powinniśmy szukać oddania. Ta osoba, która się od ciebie oddaliła, nie zrobiła tego z braku miłości, lecz dlatego, że nie potrafiła poradzić sobie z intensywnością tego, co czuła, i dziś żyje w głębokim poczuciu żalu. Jeśli czułaś się odrzucona, jeśli nie rozumiałaś, jak ktoś mógł przejść od wszystko do nic tak szybko, lub jeśli odejście tej osoby pozostawiło ślad wątpliwości co do twojej wartości, słuchaj uważnie. Zostań ze mną do końca tej wiadomości, ponieważ wyjaśnię, jak strach paraliżował tę osobę w przeszłości, dlaczego zrozumiała prawdę dopiero teraz i jak aniołowie prowadzą ją z powrotem na twoją drogę, tym razem z jasnością, której wcześniej jej brakowało. Aniołowie ujawniają, że oddalenie tej osoby było desperackim manewrem obronnym. Plan duchowy pokazuje, że wasza więź była tak silna, że zaczęła docierać do miejsc w jej duszy, których nigdy wcześniej nie badała. Aniołowie wyczuwają, że poczuła strach, strach przed oddaniem, strach przed utratą wolności lub strach, że nie jest dla ciebie wystarczająco dobra. Nie potrafiąc nazwać swoich uczuć, wybrała najłatwiejszą drogę – dystans. Plan duchowy ujawnia jednak, że cisza nie zgasiła uczucia. Jedynie zamknęła je w pudełku, które teraz żal otworzył siłą. Oddaliła się, myśląc, że znajdzie spokój, a znalazła tylko pustkę swojej nieobecności i dziś uświadamia sobie, że uciekła od największej szansy na szczęście, jaką kiedykolwiek dało jej życie. Jeśli wiesz, że twoje uczucia były darem i chcesz, aby wszechświat przyniósł sprawiedliwość uznania dla tego serca, pozwalając, by jego żal przemienił się w postawę honoru i obecności, napisz teraz w komentarzach całą swoją wiarą. Jasność zwycięża strach, a żal przynosi prawdę. Aby zapieczętować swoją ochronę i podnieść swoją wibrację suwerenności. Aniołowie pokazują, że ta osoba jest w procesie przeglądu życia. Plan duchowy ujawnia, że teraz spogląda wstecz i potrafi zidentyfikować każdy moment, w którym strach ją sabotował. Jej żal jest cichy, lecz ciężki. Pyta siebie każdego dnia, jak mogła być tak niedojrzała, by pozwolić osobie, która najlepiej ją rozumiała, wymknąć się z rąk tylko dlatego, że nie umiała zarządzać własnym wewnętrznym chaosem. Przewodnicy duchowi wyjaśniają, że to oddalenie było dozwolone, aby osoba mogła dojrzeć w izolacji. Aniołowie widzieli, że nie była gotowa na światło, które emanowałaś, więc wszechświat umieścił ją w cieniu, aby odczuła brak słońca. Plan duchowy ujawnia, że jej żal jest teraz siłą napędową dla nowego ruchu. Nie wraca jako ta sama zagubiona osoba. Wraca jako ktoś, kto już nazwał swoje uczucia. Odkryła w najgorszy możliwy sposób, że to, co nazywała niepewnością, było w rzeczywistości tak wielką miłością, że nie wiedziała, jak ją unieść. Teraz, gdy nauczyła się lekcji przez ból utraty, wszechświat przygotowuje moment, w którym wyzna, że ucieczka od ciebie była największym błędem w jej życiu. Wielokrotnie czułaś się winna, myśląc, że zrobiłaś coś źle, aby ta osoba odeszła. Aniołowie zapewniają dziś, że problem nigdy nie leżał po twojej stronie, lecz w jej nieprzygotowaniu, by poradzić sobie z czymś tak cennym. Plan duchowy pokazuje, że twoja intensywność nie była błędem. Była lustrem, które ujawniło rany, których jeszcze nie wyleczyła. Aniołowie ujawniają, że dziś podziwia cię za twoją siłę i sposób, w jaki nadal idziesz do przodu. Czuję głęboką potrzebę powiedzenia ci, że była tchórzem, odchodząc, a ten żal utrzymuje ją w polu twojej wibracji dzień i noc. Próbuję zebrać resztki odwagi, by zapukać do twoich drzwi i przyznać, że jej zamieszanie się skończyło, a miłość w końcu przejęła kontrolę. Mistyczna energia tego objawienia wskazuje, że ta osoba osiąga punkt przepełnienia. Aniołowie ujawniają, że nikt nie może żyć z tak wielkim żalem przez długi czas, nie próbując naprawić sytuacji. Plan duchowy potwierdza, że w nadchodzących dniach przeżyje sytuację, która przypomni jej dokładnie, dlaczego początkowo czuła przyciąganie do ciebie. Aniołowie ostrzegają, że zobaczysz zmianę w tonie głosu i postawie, gdy dojdzie do kontaktu. Zamieszanie ustąpiło miejsca melancholijnej determinacji. Wie, że ma wiele do odbudowania, ale żal za odejście jest silniejszy niż strach przed odrzuceniem teraz. Aniołowie ujawniają również, że jej pole auryczne ukazuje odcienie indygo i błyski fioletu, wskazujące, że jej umysł w końcu synchronizuje się z sercem. Przewodnicy duchowi pokazują, że energetycznie szuka przebaczenia. Plan duchowy ujawnia, że jej oddalenie stworzyło dług duszy wobec ciebie, a żal jest sposobem, w jaki jej duch próbuje zacząć spłacać ten dług poprzez prawdę.
Czuję, że twoja dusza jest jedynym miejscem, gdzie może być naprawdę zrozumiana, a pewność, że popełniła błąd, trzyma ją w nocy, ćwicząc, co powiedzieć. Aniołowie ujawniają, że duchowość błogosławi twój wewnętrzny spokój, podczas gdy ta osoba zmaga się z własnym osądem. Plan duchowy pokazuje, że już wygrałaś ten cykl swoją integralnością. Istnieje egregora sprawiedliwości działająca na twoją korzyść, gwarantująca, że jej powrót nie będzie oparty na potrzebie, lecz na świadomej decyzji, kto w końcu wie, czego chce. Czuję, że twoja obecność jest brakującym elementem w jej układance życia, a fakt, że żałuje, jest gwarancją, że tym razem wróci, by zostać. Wszechświat tylko czeka na moment idealnej synchronizacji, aby rozliczenie odbyło się w świetle uczciwości. Zanim ujawnimy ostateczny znak, który Wszechświat wyśle w ciągu najbliższych siedemdziesięciu dwóch godzin, aby potwierdzić, że jej żal wkrótce przemieni się w wiadomość lub spotkanie pełne prawdy, proszę zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, wzmacniając krąg światła, który nas chroni. Wyobraź sobie teraz promień szma światła leczący wszystkie gorzkie wspomnienia, które jej odejście pozostawiło w tobie. Poczuj satysfakcję kogoś, kto wie, że prawda zawsze zwycięża. Jesteś niezapomnianą istotą światła, a jej żal jest ostatecznym dowodem, że twoje miejsce w jej sercu jest święte. Bądź gotowa, ponieważ uznanie błędu tej osoby będzie balsamem dla twojego serca. Plan duchowy ujawnia, że wkrótce otrzymasz kontakt. Może to być wiadomość, w której przyznaje, że była głupia, odchodząc, lub podejście, w którym wyzna, że strach ją wtedy zdominował. Jasnym znakiem, że się zmieniła i że żal jest prawdziwy, będzie przejrzystość, z jaką będzie mówić o własnych uczuciach, bez wymówek z przeszłości. Aniołowie pokazują, że nowy rozdział będzie naznaczony pewnością, jakiej nigdy wcześniej nie mieliście. Cykl zamieszania się kończy, a cykl prawdy i świadomej jedności zaczyna się teraz. Twoje zwycięstwo tkwi w cierpliwości, a jej żal jest gwarancją, że twoja wartość została na zawsze zapieczętowana w jej duszy. Przyjmij to z mądrością, ponieważ ten, kto uciekł, bo nie wiedział, co czuje, teraz wraca, ponieważ wie, że nie może już żyć bez ciebie. Spotkanie dusz puka do drzwi. Jeśli wierzysz, że boska prawda zawsze przynosi jasność dla tego, co było niejasne i że twój czas na szczęście nadszedł, podziel się swoją siłą w komentarzach i obejmij tę nową fazę światła.
Niech tak się stanie, z prawdą, żalem i suwerenną ochroną niebios, teraz i na zawsze. Amen.